Cześć, witajcie, z tej strony Master Play i witam was w grze Happy Wheels. Happy Wheels. No i znowu. Dobra. Trochę sobie to ściszymy. Nie wiem, jak to się. Dobra, nieważne. Dobra. I witam was w grze Happy Wheels. Dzisiaj, 15 lutego, podobno ma wyjść gra Five Nights at Fredbear. Pełna wersja, nie demo. No. Pójdźmy sobie tu. Dobra, czekajmy. Dobra. Pogo demo. Może za... Albo nie, dobra. Pogo demo. I na pewno tego nie przejdę. Czekajcie. Muszę ogarnąć sobie. Dobra, tym się... Wow. Serio? Dobra. O. O. Aha! I Five Nights at Freddy's 1 dzisiaj wyskoczył mi w drugiej nocy It's Me. Teraz... Co? What the? No, restart. O, dobra. Dobra. Tak, i wyskoczyło mi It's Me. Jak będziecie grali Five Nights at Freddy's, nie wiem, czy to w mojej wersji, wyskoczy wam napis It's Me. I Freddy oczywiście. Gramy w te Happy World. No. Dobra. O, fuck. A tak było blisko. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Aj. Nie! Podwójnie! Nie. Nie chcę. Dobra. Szybko. Dobra. Aha, zapomniałam, że nie do menu. 1, 2, 3, nie. Weźmy sobie może pana... No pana. Mamy. What the? Może ja dam restart. Albo... Czekajcie.
Dobra, weźmy sobie tego tatuś. Więc Timmy, zbieraj. Zbieraj pieniążki. Tam, tam, pominąłeś. Timmy zebrał pieniążki. Dobra. Został nam jeszcze jeden pieniążek, który był na pewno tam. What the? A no tak? Nie wiem, to chyba trzeba przejść poziom. Dobra, pozbieramy jeszcze troszkę. O, fuck. Dawno nie nagrywałem, tak? I mogę tylko właśnie 9. O, szybko. Nie będzie taki, wiecie, dosyć długi. Czemu? Bo nie wiem, muszę sobie ustawić tak, żeby wiesz. Nie, nie. I believe I can fly. I believe I can fly. What the? Latające zwłoki. Dobra. Can't you survival? Co? What the? Good co? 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 Trzeba przytrzymać spację? What the fuck? I co to ja? Co? Walentynki? Tak. Gin. Gin. Nie wiem, to jest jakiś zrąbany poziom, jak dla mnie. Czekajcie, a może... Czekaj, gdzie tu się wpisuje poziomy? What the? Przeszedłem. Five Nights at Freddy's. A FNAF 2 Quiz. No dobra, spróbuj. O tak, to będzie po angielsku. Ej, co? Watching animatronic in never end. Nie, nie mam go! Fuck, chciałam marionetkę! Bo ja nie rozumiem angielskiego trochę.
Balloonini Foxy Marionette. Tak! Co? Wszyscy? Got no question. Hoisted the animatronic the was Pongas Farm. Toy Chica, Foxy, Freddy, Bonnie. Chyba będzie Bonnie znowu. Tak. No nie, no dobra, jeszcze raz. Tutaj będzie Marion. Nie wiem, co to znaczy ten Marion. Dobra. Toy Chica. No też nie. Ciekawe, co będzie na końcu. Ja właśnie chcę. Wiecie co? Może zrobię krótkie cięcie. O, nawet samo mi weszło. Dobra, krótkie cięcie. Dobra, dzięki za oglądanie. Nasz odcinek będzie dobiegał końca, ale raczej dobiega końca. Więc na razie, cześć!